Słuchajcie, za mną boisko Move Federation, a to jest Move dwa i tutaj zobaczycie skróty pierwszy i drugi mecz dzisiaj. W kolejnych odcinkach będą kolejne, także zostawiajcie łapeczki w górę, subskrybujcie kanał i lecimy z pierwszym spotkaniem. No i zaczynamy pierwszy mecz X X X X X piłkarze kontra Team Filipek, właśnie Filipek z kontuzją. Zobaczymy, kto tutaj wygra. Bukmacherzy są za Filipkiem, jak będzie, oglądajcie i lecimy. Słuchajcie, no i przed nami pierwsze spotkanie na Move dwa. Filipek wczoraj na media treningu sobie zrobił kontuzję, gagę w kolano. Wydaje mi się, że to się może źle skończyć, bo sobie odnowi kontuzję czy coś, nie? Tutaj...
Masz zataśmowane.
No ale wiesz, tejpy to tejpy, nie? Wejdą mu gdzieś w nogi czy coś i będzie po, po kozaku, nie?
Da radę. A ty jesteś Team Franio czy Team Filipek?
Serce Team Franio, rozum Team Filipek. Chociaż ten Team Filipek po kontuzji może być różnie, nie?
<laughs> Ja nie wiem, ja, ja chyba bardziej Filipek niż Franio. Chaotycznie, nie?
No, no. Patrz, patrz, ładnie grają. Ogólnie większymi faworytami są e, Team Filipek, nie? Jeśli chodzi o kursy i bukmacherów. Ale zobaczymy, jak oni się zaprezentują. Czy będzie jakiś strzał? Już pierwszy strzał tego, ale nie, oni mają mocnego też bramkarza, nie? Ziobro, znany z kanału Lacha. W ogóle oni mają zakład chyba, że Alanik zdobędzie bram, bramkę od bramki do bramki.
Ciekawe.
No, jedno jest pewne, jak Alanik zdobędzie bramkę, to wiem, jaka będzie cieszynka. O!
Nie ma.
Aj.
Myślałam, że go strołkuję do piłki.
Na razie ten mecz nudy. To, jest, to boisko jest tak małe. Oj! Pierwsza bramka! Pierwsza bramka, Team Filipek wygrywa jeden zero, a ile minut minęło nie wiemy, bo mamy... Zobaczcie, z której strony my siedzimy, o. Tu jest ten ekran taki wielki, z którego wszystko wyświetlają, nie?
Ale w ogóle zawsze tu bramki są takie chaotyczne, nie?
No, tylko nasze były fajne.
Twoja była najlepsza.
No wiadomo, od bandy. Ja na Move trzy, widzowie, wbijajcie pięćdziesiąt tysięcy łapek pod tym filmem, to jak wbijecie, to wbiję też bramkę od bandy na Move trzy. Kurde, ale kolejka tutaj do nas, naprawdę. O, pierwsze dymy, pierwsze dymy.
Gość wyjął ze spodenek czerwoną kartkę, widziałeś to?
Tak?
No.
W ogóle sędziuje ten, Marciniak.
Marciniak, no.
Ja pierdzielę, jaki to jest poziom, ty, że sędziuje Marciniak. Ale dobrze, bo sędziowie na ostatnim Move'ie byli słabi.
Hejka.
Siemka.
Siema, o.
A kto wygrywa?
Jed... Ziobero wpuścił jedną bramkę,
Eee,
Serio?
czyli Filip, Filipek wygrywa jeden zero.
A kto strzelił?
Mimo, wiesz co, tutaj ten ziomek, tutaj ten
eee.
On się dobry wydawał akurat, no.
blond. No. Bo to...
Oj, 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 oj.
Oj, dawaj, Franio! Ej, panie sędzio, faul!
Ej, panie...
Czerwona. Team Filipek dużo mocniejszy team, jeśli chodzi o kilogramy. Fizyczność, fizyczność.
No i przerąbane.
dwa zero.
dwa zero. dwa zero. Ale tak myślałem, że tak będzie, bo oni kursami zjadali, nie?
Ogółem oni spoko wyglądają, bo od bandy teraz strzelił taką brameczkę, jak mówiłem, żeby ten z wolnego strzelił.
Od bandy strzelił?
Tak się przeturlała po bandzie.
Ja tylko strzelam od bandy. Nie strzelać bramek od bandy. To jest przypisane do mnie. Ja to wymyśliłem, słuchajcie. Końcówka pierwszej połowy. Chyba z trzydzieści sekund zostaje tak na oko.
Ale ogólnie to przerąbane być bramkarzem. Ja nie wiem, jak, jak wam Ulfik wtedy nie ten, nie powpuszczał tyle bramek.
Ulfi tylko jedną bramkę przepuścił. Od Krzycha, od Krzycha.
Jedną, tak.
Przecież tu z każdej strony nagle od bandy ci jakoś się odbije i...
No dobrze, no ale to jak Ulfik ma refleks y, dzikiego tygrysa, to wiesz, nie, nie robi to na nim wrażenia po prostu, że się od bandy odbija.
No. Jak się jest kotem, to wiesz. Oni są tacy niebiescy, że mi się zlewają z bandami normalnie.
Zgubił.
Oj! Ej, dobre! Ja pierdzielę!
Aj, aj, aj.
Dobre, Ziobero, o to chodzi. Tak, tak.
Ale
Siema.
Siema.
Co tam?
Jezus Maria, nie strasz!
Ej, ale ten team Filipek chyba całkiem niezły, nie?
Siema!
Nawet no nie są.
No, radzą sobie.
A on gra?
Ogarniają coś. Ale ten łysy też coś ogarnia, wziąłem jak prowadzi piłę. Skanował przy prowadzeniu, więc coś ogarnia.
Ten e, dobry jest...
Ale który łysy? Ten łysy co przyjmuje, czy ten obok?
Nie, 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 ten łysy... O, teraz ma piłę.
Ten w niebieskim w miarę ogarnia.
Ciekawe, ciekawe.
Dawaj, dawaj.
Całkiem niezły, nie?
Koniec pierwszej połowy.
Let's go, druga połowa, proszę państwa, właśnie rusza. Tym samym Team Filipek dwa do zera prowadzi na razie.
Widać, że te pięć minut im dużo dało. Są wypoczęci, pełni sił, biegają, każdy na sprincie. Oj! Ej, co i się tak wywalają ci rzuci, ty? Najpierw Ziobro gleba, potem tam w ataku gleba ktoś. Oj! Od bandy prawie balon!
Brawa! Jezus, ale się zamotał sam, nie? Masakra!
Możliwe, że ekipa wygra, oni będą mieli baraże, a team Izako Boars nie, nie za Izako Boars. Jak się nazywa?
O, jaką bramkę wsadził! Ty no.
Widzowie, wy te bramki widzicie, bo wam nagrywamy wszystkie mecze, więc jest... Aj się roz... rozkręcają! Jezu, ile ich tam jest, położyli się! Matko Boska, kibice! Oj, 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 Aladi! Co on zrobił, ty?
Tyle nad poprzeczką. A tyle to dużo.
Dużo, dużo, no bardzo, bardzo.
To bardzo dużo.
Czy będzie bramka? Jest, tak jest. O, o, dawaj teraz, no po co ty to odbiłeś tak? A! Aj, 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 uuu!
Oj!
Ale jak dziecko, jak dziecko to zrobił.
Ej, jakie oni bramki sadzą!
I co teraz wchodzi ten, czy co?
Co?
No bo wszedł chyba superbohater, nie?
Tak, no biega dziewięć dziewięć, superbohater.
Oni freestylerów dali jako superbohaterów, przecież freestylerzy nie umieją grać w piłkę, spójrzcie na mnie.
A to jest freestyler?
Tak, to jest Maciej Leja, wiszę mu siano. Jakiś pseudokibic tam wszedł, ty, co jest? Co ten gościu tam robi, to jest trener?
Nie wiem, kto to jest.
Dwóch na jednego, ale ta obrona ma dziury, ojej, jeden Filipek. Z uszkodzony.
Ten Leja śmiesznie biega.
Ej, ale Filipek zamił teraz.
Oj, oj, pa... Aj, bramka. Oj, jest.
Oj, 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 oj.
Patrz, jak wywalczy piłkę z daleka strzał.
Oj, oj, oj.
Aj, nie ma, Filipek.
Ale wybronił, wybro... O, nie, nie, nie.
Łe, ła, ua, ua. Padaka Gaming, ale opanowana sytuacja.
No, złapał, złapał.
Patrz! Ja! Nie! Ale to by była zajebista bramka, najlepsza w tym meczu. Teraz strzelaj! No nie, no nie, no nie, no.
Ty.
Już chyba lepiej wekło. Patrz, jedzie Ziobero, patrz.
Nie, to jak ten?
Patrz, nie, nie, to nie Ziobero, nie Ziobero jedzie, patrz.
Ajajaj, osiem zero kończy się pierwsze spotkanie, no. Czy to był mecz o czwarcia? Był. Czy był dobry? Był.
Był.
Czy będą lepsze? Na pewno będą, także widzimy się w kolejnym meczu. No i mecz drugi przed nami. Ekipa kontra Team Jawor. Wika, komu ty kibicujesz?
Nie wiem, a i chyba ekipie w sumie. Ja ich wszystkich tam, wiesz, tak kojarzę, a tamtych nie.
Ja ekipę też bardzo lubię, ale znowu tam mamy tak, na bramce Karola ze sto dziesięć procent.
A on z wami nagrywał, nie?
Tak, osobiście w sumie tylko jego znam. O, to jest nasza nuta, my do tej nuty wychodziliśmy. Tak,
Ej, no rzeczywiście!
Także lecimy, drugi mecz.
No i zaczynamy. Zobacz, jak zaczęli, ej!
Patrz, patrz. Patrz jak lecieli, patrz jak polecieli.
Ale plan, plan był.
Dobre, dobre no. O!
Kto wziął superbohatera?
Nie wiem kto wziął. Bo to właśnie nie widać, z której drużyny ten superbohater jest. Dawaj, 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 dawaj! Ajajaj, patrz, podanie do kontrabasa, kontrabas do... Jak on się nazywa? Ten co strzela teraz.
Kto? Tam jest Eka, Eka.
I Eka, Eka strzela bramkę! Pierwsza bramka dla ekipy! O, dobra piła na kontrabasa!
Dawaj kontrabas!
I przewrota, to było idealne. Ajajaj! To Michu, Michu opanował, Michu opanował.
Yy, Michu Loku. Tam chyba trochę faul.
Podaj, podaj, podaj mu! Podaj mu! Strzelaj!
Ale go pociągnął za koszulkę.
Nic, nic nie widziałem. Jest! Jeden, jeden!
Jeden, jeden!
Jeden, jeden! Ale fajnie, bo to jest wyrównany mecz. Jeden, jeden, coś się dzieje, a nie, że każda drużyna będzie teraz dominowała drugą, nie?
Tak, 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 no.
Domino Jachaś. Oj, ślizgo, halów, ślizgo, strzał!
O Jezus.
Bramka! Jest! Dominik strzela bramkę na dwa do zera. Uderz, uderz.
Dawaj kontrabas!
Dawaj kontrabas. A teraz dobij, pusta! Jest, jest!
No miał taką sytuację, że już nie mógł tego nie strzelić.
Pusta bramka to nadal nie jest bramka. Eka, patrz, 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 kontrabas, lewa noga.
Pięknie, pięknie!
cztery do jednego. Strzał z daleka. Aaaa!
No i patera. No i patera.
Pusta.
Eka sobie na pustą, potem tym królem strzelców zostanie.
Druga bramka na pustaka. Gdzie był bramkarz? Karol, gdzie ty kurde byłeś? Lol. O, czajnik jest. Jest bramka! Panie sędzio, kończ pan ten mecz.
Co? No i co?
Połowa się skończyła. Pół.
Już jest pięć jeden?
Więcej. sześć, siedem, osiem, dziesięć, dwanaście, jeden.
dwanaście? Same gole, ja nie wiem, ja mrugnę i gol.
Ja też normalnie się zdążyłem podrapać po nosie, jest bramka, nie? Koniec pierwszej połowy, słuchajcie. To, to, ro, to, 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 ro, ro, to, to. Ogólnie co mecz mamy jakieś e, dancingi robione. Wika, czemu ty tam nie tańczysz?
Bo nie umiem tak.
Nie ma! Przewrotki od Dominika. Wika, jest bramka od bandy!
O Jezus, ale... O Jezu!
Bramka od bandy! Kogo, Dominika czy kogo?
On, przecież on to sam sobie wbił rękoma.
Nie no, dlaczego wszyscy strzelają bramki od bandy tak jak ja? Dlaczego?
No i leci, no i leci, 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 leci!
Zgubił piłkę! Podał! Pustak! Jest bramka! Eka, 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 z daleka.
No, eka, eka, eka. Eka z daleka.
Jezu! Michu co zrobił? Kung Fu Panda, ty! Patrz! Bramka za trzy! Patrz, co on leci. Domin co leci. Patrz, podaje. Patrz, ale gra! Jest! trzynaście jeden, ja pierdzielę. To jest rekord Move Federation.
Już ich tak nie ten, nie hejtuj. Wera by ich sama rozjechała.
Nie hejtuję ich, tylko was chwalę, Wika. Wow! Co bramkę strzelił z piętki, widziałaś to?
Nie.
Normalnie bramkę z piętki sobie strzelił gość. Ile?
Tu jest nadal trzynaście.
Jest, Jawor zdobyła bramkę, Wika. Nie wiem, czy ty widziałaś, ale Team Jawor zdobył bramkę.
Ja nie mogę, najgorzej. O, ale była powtórka, no.
O, powtórka jest. A, bo tam jest. Ten wynik, nie, trzynaście dwa, coś nie doliczają tych bramek.
trzynaście dwa, no. A mm, oni już z piętnaście powinni mieć chyba.
Oni już powinni mieć dwadzieścia siedem.
A!
Wrzutka na Ekę. Eka z daleka, kiwka, sam na sam, karny. Aj, kar...
Oni trochę za bardzo ogarniają, ekipa.
Ej, nie, strzela!
Oddaje strzał. Oj, tym strzałem postraszył gołębie na stadionie.
A!
O, ale fajnie, że mu dali strzelić.
Ale mu dał, patrz! Michu, sam na sam!
Dawaj!
Ja, Michu, sam na sam, coś ty zrobił.
Kurde!
Ty byś się tylko przytulała po meczu. A w trakcie też trzeba się przytulać.
O, i patrz, i patrz, i patrz. Je.
Ręka, karny, karny.
Tyłek dostał.
Ajajajajaj, niebezpiecznie teraz. Koniec meczu. Do nas przyjechała pizza, wy subskrybujcie kanał, widzimy się w kolejnym odcinku, w kolejnych meczach. Trzymajcie się, elo.